Dzień doberek. Witam Was serdecznie, jeśli już tu do mnie zbłądziliście w te czeluście internetu. Właśnie idę do najbliższego miasteczka, e, które jest oddalone od wioski, w której mieszkamy aktualnie z Poredą o pięć i pół kilometra, więc łącznie zrobię dzisiaj około jedenaście kilometrów. E, idę, bo chce mi się bardzo czekolady, a Poredy nie ma, e, więc nie ma też samochodu, bo mamy jeden prywatny samochód. Postanowiłam się wybrać na piechotę, tak jak niegdyś moja rodzina, jak akurat nie mogli jechać wozem ciągnionym przez konia, e, to szli na piechotę, bo pewnie rower był jeden na krzyż na całej wsi. Tak więc idę sobie i ja na piechotę. Jest bardzo pięknie, ale też bardzo mroźnie. I tak postanowiłam, że, e, że nagram takie swego rodzaju wspomnienie, zapis tego, co czuję, e, w ostatnim czasie. Bardzo bym chciała, żeby akurat, e, te wydarzenia, które ostatnio miały miejsce, nie umknęły mi i uczucia z nimi, e, związane. E, no więc od, e, kwietnia pomieszkujemy na wsi przez lockdown. E, od września mam na wsi również swoją pracownię, e, ponieważ właściciel, który, właściciel lokalu, który wynajmowałam pod swoją działalność gospodarczą, niestety wymówił mi, e, zerwał ze mną umowę. No i bałam się na szybko, e, przez lockdown szukać nowego lokalu, bo nie wiedziałam, jak to wszystko będzie się układało i pomyślałam, że trochę przeczekam na wsi całą tę sytuację i tak jest do dziś. Od lutego wynajmujemy również nasze otwockie mieszkanie i dopóki, dopóki mieliśmy to mieszkanie w Otwocku, do którego mogliśmy wrócić, to tak, wiecie, trochę sobie tutaj żyłam na pół gwizdka, gdzieś tam zawsze z tyłu głowy miałam świadomość tego, że jak mi się znudzi wiejskie życie, to będę sobie mogła wrócić, e, do, do Otwocka. Z tym, że Z jednej strony się cieszę, bo zawsze chciałam tutaj tak trochę pomieszkać, chociaż mama mi mówiła, nie wytrzymasz, nie wytrzymasz pięciu minut tutaj. Eee, z drugiej strony trochę czuję taki lekki niepokój, ale nie jest to jakieś takie negatywne uczucie i negatywne emocje, tak mi się wydaje przynajmniej. Może raczej jest to takie uczucie, e, które towarzyszy nam, e, kiedy spotyka nas coś nowego. Taki swego rodzaju niepokój zwiastujący jakąś przygodę w naszym życiu. Niekoniecznie jest to złe uczucie, raczej właśnie zaklasyfikowałabym je jako takie pozytywne i dobre. Wspaniała pogoda. Tylko trochę już mi ręka zmarzła <laughs> od tego trzymania osmo, żeby do Was mówić. Nawet nie miałam czasu się zastanowić poważnie nad tym wszystkim, <laughs> co ja właściwie czuję w obecnej sytuacji. W grudniu podjęliśmy decyzję o wynajmie mieszkania. Cały styczeń przygotowywaliśmy to mieszkanie pod wynajem, czyli odświeżaliśmy je, malowaliśmy ściany, malowaliśmy meble, naprawialiśmy drobne usterki. I w styczniu też wystawiliśmy ogłoszenie, że chcielibyśmy wynająć nasze mieszkanie. No i na odzew w sprawie ogłoszenia nie musieliśmy czekać długo. Bardzo szybko znaleźli się na nie chętni. W sumie było sporo chętnych. Nie dziwię się, bo jest bardzo ładne i wykończone z serduszkiem, bo mieszkaliśmy w nim przez siedem lat i no dbaliśmy o nie jako swoje, a nie jako takie na wynajem. No i wylądowaliśmy z Poredą na wsi, co tu dużo mówić, na stałe. Nie wiem na ile, ale wiem, że się będę starała z tego cieszyć i widzieć same pozytywne aspekty tej wyprowadzki. Nawet dla mnie jest trochę pozytywne to, że teraz idę te pięć i pół kilometra w jedną stronę po tą czekoladę, bo normalnie wychodziłam z bloku i miałam czekolady pod nosem, a teraz trochę spalę tą czekoladę, zanim ją w ogóle zjem.
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the nine to five in the city life. Hey, darling,
Poredka, jak się czujesz z tym, że wynajęliśmy mieszkanie, jesteśmy bezdomni i już tak jakby nie ma odwrotu z tej sytuacji?
Ja tam nie jestem bezdomny, bo y, mamusia teściowa powiedziała, że mogę u niej mieszkać zawsze.
<laughs> No tak, bo mamusia Margot to bardziej kocha ciebie niż swoją własną urodzoną córkę, no ale cóż zrobić? Pozdrawiamy mamusię Margot.
Także czuję się O dziwo jeszcze tak jakby tego nie odczuwam. Ale najdziwniejsze uczucie to było to, kiedy oddawałem klucze do naszego mieszkania.
No ale w sumie wynajęliśmy je fajnym ludziom, więc, więc chyba się nie ma o co martwić, nie?
No, nie jest sprzedane, więc zawsze jest szansa powrotu.
No ale kiedyś tam, kiedyś, a tak to nie możesz sobie jechać do Otwocka, żeby wiesz.
Nie no, ja mogę do mamusi.
You know we're gonna have a really good time, driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Ooh. Ooh. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Yeah, we only get one life. I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand.